Cześć! Dziś pokażę Wam najnowszą kolekcję lakierów hybrydowych od Aba Group Winter Grasp. Zacznę od koloru numer trzy trzy dziewięć. To taki delikatny, pastelowy odcień o mm, ciepłych tonach, czyli taki beż. Jak widzicie, jego kremowa konsystencja i rewelacyjny pigment świetnie pokrywają wzornik. Nie robią się żadne smugi, nie ma żadnych prześwitów. Kolejny numer trzy cztery jeden to ciepły odcień koloru żółtego, bardzo ładnie wyglądający na wzorniku i również fajnie nim się maluje. Kolejny odcień to numerek trzy cztery dwa, taki brudny róż o bardzo fajnym pigmencie, bardzo ładnie rozprowadzający się, spójrzcie, nie robią się żadne smugi, ładnie się wyrównuje, ładnie się poziomuje, bardzo przyjemny kolor. Numer trzy trzy sześć to jest odcień taki rozbielony, ładny, delikatny i mimo tego, że to jest kolor pastelowy, jasny, to spójrzcie, jego konsystencja świetnie rozprowadza się po wzorniku, nie robią się absolutnie żadne dziury i bardzo fajnie się poziomuje. Kolejny to odcień numer trzy cztery trzy. Rozprowadza się podobnie jak te poprzednie kolory, przyjemnie, bezproblemowo, nic nie spływa na boki. Następnym kolorem jest numerek trzy trzy cztery. To jest taki ciemniejszy, grafitowy kolor z domieszką, e, odcienia fioletowego i tak naprawdę to jest chyba mój faworyt wśród tych wszystkich dziesięciu odcieni. No jest po prostu piękny. Kolejny numerek trzy trzy siedem. To jest hybryda o kolorze zielonym. Wiem, że niewiele osób w sumie przepada za tym kolorem, ale na pewno sprawdzi się on rewelacyjnie w świątecznych stylizacjach. Fajnie będzie współgrał z kolorem czerwonym i złotym.
Kolor trzy trzy osiem to jest taki ciemny brąz, bardzo głęboki, ładny, jak taka gorąca, wiecie, czekolada do picia, super słodka. Pięknie wygląda na wzorniku, naprawdę. Zobaczcie, jak się ładnie rozprowadza, równomiernie. I niewielka ilość tego lakieru pokrywa cały wzornik. Kolor trzy cztery zero to jest ciemny odcień koloru niebieskiego, granatowy, który na pewno spodoba się wszystkim fanom tego odcienia, tego koloru. E, również zobaczcie, jak pięknie kryje, pięknie wygląda, pięknie się rozprowadza, no i nie smuży. Numer trzy trzy pięć to jest taki kolor różowy, ciemny, ładny, głęboki, pięknie kryjący i pięknie wyglądający na wzorniku. Spójrzcie, tutaj wszystkie dziesięć kolorów, one nie są utwardzone i jak widzicie, nic nie pospływało na boki. Wszystko trzyma się ładnie na wzorniku, ładnie się wyrównuje, linia światła jest ładnie zachowana. To co? Idę do lampy i nakładamy drugą warstwę. I druga warstwa koloru, jak sami widzicie, jest to tak naprawdę tylko formalność, bo już pierwsza warstwa dała naprawdę rewelacyjny efekt. I jak sami widzieliście, mimo tego, że nie utwardzałam tych kolorów, nic nie pospływało nam na boki i one tak naprawdę fajnie się trzymają paznokcia, fajnie się trzymają tipsa. Druga warstwa jest formalnością.
dziesięć pięknych odcieni, które idą do lampy. Po utwardzeniu kolorów zacznę nakładać na nie top. To jest top No Wipe, również z Aba Group. Ma on konsystencję średnio gęstą, ładnie pokrywa wzornik, ładnie wyrównuje wszelkie nierówności. No tutaj zbyt wiele ich nie ma, no bo te lakiery naprawdę fajnie się poziomują i ładnie wyrównują. Pięknie się świeci po utwardzeniu. Testowaliście już te lakiery? Używaliście ich? Dajcie znać w komentarzu. No i powiedzcie, który z nich podoba Wam się najbardziej. Dzięki za oglądanie. Cześć!